Szczęść Boże, witajcie w Dobranocce. Dzisiaj Dobranocka, o, skoro była Ewangelia o perle i o skarbie, to też Dobranocka o skarbie i księżniczce. Pewna księżniczka od swojego narzeczonego dostała prezent. Uradowana tym faktem, zaczęła szybko go rozpakowywać. Jakie było jej zdziwienie, kiedy zobaczyła, że w środku, w tym pięknie zapakowanym prezencie, myślała, że to wielki skarb, zobaczyła armatnią kulę. Ze złości już cała ta miłość narzeczonego jej odpłynęła. Ze złością rzuciła tą kulą o ziemię. Ta kula armatnia ku jej zdumieniu pękła i zobaczyła, że pod, tej skoru-, pod tą skorupą jest mniejsza kula. Zobaczyła, że ma piękny, srebrzysty połysk. Wzięła ją w ręce, pokręciła, otworzyła. Okazało się, że w tej małej srebrnej kuli jest jeszcze jedna rzecz. Kiedy tą srebrną kulę otworzyła, zobaczyła, że w środku jest piękny pierścionek, który, którego brylanty tworzyły dwa słowa. Kocham cię. Zobaczcie, tak jest też z nami. Na początku, kiedy tworzymy relacje, to na początku wydaje się, że rzeczywiście przez tą armatnią kulę ciężko się przebić. Ale jeżeli zechcemy tą skorupę skruszyć, to zostanie tylko miłość.